Słuchajcie, zrobię dzisiaj danie, którego jeszcze nikt, nigdy, nigdzie nie gotował, a już na pewno nie w Thermomixie. Do naczynia po jaglance wrzucam resztki starego kopru, resztkę cukinii, trochę natki pietruszki, trochę ogryzka z jabłka, trochę yy, niezbyt świeżej rukoli i yy, buraczków ugotowanych. Dobra. Wrzucam trochę marchewki, trochę pietruszki, jeszcze trochę marchewki, troszkę też skórek z marchewki, bo to jest bardzo dobry smakołyk, trochę buraka, połowę papryczki chili, takiej już nie, nie pierwszej świeżości, trochę imbiru, trochę skórek z buraczków. Zamykam to. I jeszcze potrzebuję nasadkę, czyli miarkę. Włączam to na pięć i pół obrotu. Ok, chyba jest już gotowe, zaraz sprawdzimy. O, tak, jest gotowe. Do tego dorzucam resztkę yy, łodyżek kolendry, troszkę ją porwę. O. I tą sałatkę nakładam. I proszę, tak wygląda nasze danie główne i zaraz zobaczcie, jak odbiorcy, klienci tego dania będą zachwyceni. Proszę bardzo. Uwaga. Pyszne, pyszne. No jedna z lepszych, jakie jedli, nie? Prawda, że tak? No i super.